Cześć, dzisiaj zapraszam Was na konkurs. Za chwilę dowiecie się, jakie będą zasady, chociaż będą w sumie takie same jak zawsze. Zapraszam na drugą część. Ok, zasady konkursu jak zwykle będą proste. Może wziąć udział każdy subskrybent. Wszystkie zasady macie wypisane w opisie filmu. A do wygrania zestaw za około 200 zł. Będzie to jako jedna nagroda, czyli dla jednego z Was. I mam tutaj pionową, bezprzewodową myszkę dla graczy Marvo M708W. Podkładka pod myszkę AUKEY, LEDowa z efektami RGB i całkiem spora, bo 800 na 300, 4 mm grubości. Dorzucam taki gadżet Mediatecha, czyli popularna swojego czasu słuchaweczka do odbierania bezprzewodowo rozmów. Tak więc tego typu zestaw możecie zgarnąć. Pamiętajcie, że konkurs jest tylko dla subskrybentów, tak więc jak ktoś chce wziąć udział, a jeszcze nie subskrybuje, to należy kliknąć przycisk subskrybuj, naprawdę warto, ponieważ takie konkursy są u mnie co miesiąc, a ciekawych filmów do oglądania też nie brakuje. Zachęcam do brania udziału w konkursie i życzę wszystkim powodzenia. Zapraszam do zapoznania się z ofertą partnerów kanału. Sklep mocnykomputer.pl, producent komputerów gamingowych Mastero oraz serwis Instant Gaming, w którym znajdziecie gry na wszystkie platformy.